Teraz patrzymy na ten zakątek Wadi Wair. Wchodzimy tam, skąd Izraelici wyszliby z głównego szlaku handlowego z Goszen, skąd przyszliśmy. Jestem przekonany, że właśnie tutaj Izraelici wznieśli złotego cielca, podczas gdy Mojżesz był na górze, otrzymując przykazania od Boga. I czuję, możecie zobaczyć, mam gęsią skórkę i ledwo mogę powstrzymać emocje z wizyty w tym miejscu. Jestem przekonany, że właśnie tutaj Izraelici wznieśli złotego cielca, podczas gdy Mojżesz był na górze, otrzymując przykazania od Boga. Coś właśnie zostało odkryte na pustyniach Arabii Saudyjskiej. Odkrycie, które może wstrząsnąć światem chrześcijańskim do podstaw. Archeolodzy, historycy i teolodzy patrzą na dowody oniemiali. Przez wieki uczeni debatowali, czy niektóre z najbardziej dramatycznych wydarzeń Biblii miały historyczne podstawy, czy były tylko symbolicznymi opowieściami. Ale teraz dowody, pogrzebane przez tysiąclecia, wyszły na światło dzienne. I jeśli to odkrycie naprawdę jest tym, za co eksperci je uważają, może udowodnić, bez cienia wątpliwości, że jeden z najbardziej cudownych momentów Starego Testamentu rzeczywiście miał miejsce dokładnie tak, jak zapisano w Biblii. Ale zanim powiem, co zostało znalezione, muszę cofnąć was w czasie z powrotem do historii desperackiej ucieczki rozwścieczonego króla i cudu, które rzuciło wyzwanie prawom natury. Tylko rozumiejąc ten kontekst, pełne znaczenie tego odkrycia w Arabii Saudyjskiej nabierze sensu. Jeśli kochasz eksplorować najbardziej zagadkowe odkrycia archeologiczne świata i odkrywać prawdę stojącą za historią biblijną, zasubskrybuj nasz kanał. Teraz zanurzmy się w serce tej tajemnicy. Biblia mówi nam, że Bóg przemawiał do Mojżesza przez płonący krzew i nakazał mu uwolnić Izraelitów z niewoli w Egipcie. Faraon odmówił ich wypuszczenia. Wtedy Pan zesłał 10 niszczycielskich plag na ziemię. W końcu faraon ustąpił. Izraelici, być może ponad 2 miliony ludzi, uciekli z Egiptu. Ale faraon znowu zmienił zdanie i wysłał swoją armię w pościg. Jeźdźcy, rydwany bojowe i żołnierze zdecydowani sprowadzić Izraelitów z powrotem. Wkrótce Izraelici znaleźli się w pułapce. Z przodu Morze Czerwone, z tyłu najlepsi wojownicy Egiptu. I w tym momencie przerażenia Bóg dał Mojżeszowi polecenie, które na zawsze zmieniłoby historię. Mojżesz wyciągnął rękę nad morze, a Pan pędził morze silnym wiatrem wschodnim przez całą tę noc i uczynił morze suchą ziemią, a wody się rozstąpiły. Eksodus, rozdział 14, werset 21.
Dwie kolosalne ściany wody podniosły się z każdej strony, pozostawiając między nimi drogę po suchej ziemi. Izraelici przeszli, ale gdy egipska armia podążyła za nimi, Bóg nakazał Mojżeszowi ponownie wyciągnąć rękę. Wody powróciły, pochłaniając żołnierzy, ich konie i rydwany. Przechodząc do współczesnej epoki, archeolodzy morscy badający dno morskie między plażą Nuweiba w Egipcie a wybrzeżem Arabii Saudyjskiej odkryli coś niezwykłego. Naturalny most lądowy. Na głębokości około 33 metrów znajduje się łagodne podwodne wzniesienie łączące dwa brzegi. Ta formacja różni się od stromych stoków reszty Morza Czerwonego i jest wystarczająco szeroka, aby umożliwić masowe przejście. Ale najbardziej niewiarygodne miało jeszcze nadejść. Nurkowie zgłosili kształty pokryte koralami, które przerażająco przypominają koła rydwanów bojowych. Niektóre okrągłe, inne wyraźnie pokazują szprychy. Przy analizie detektorami metalu odkryto ślady starożytnych stopów brązu i żelaza. Były poszukiwacz skarbów i badacz biblijny Ron Wyatt zaczął publicznie dokumentować te odkrycia w 1970. i 80. latach. Chociaż jego twierdzenia wywołały kontrowersje, kolejne ekspedycje, w tym niezależni nurkowie, wielokrotnie fotografowali te koralowe formacje. Nawet sceptycy przyznali, że podobieństwo jest imponujące, a miejsce dokładnie odpowiada biblijnemu opisowi. Po cudownym przejściu przez Morze Czerwone Izraelici ruszyli przez pustynię w stronę góry Synaj. Przez pokolenia turystom mówiono, że góra Synaj znajduje się na Półwyspie Synajskim w Egipcie, niedaleko klasztoru Świętej Katarzyny. Ale Biblia mówi, że po przejściu przez morze Izraelici weszli do ziemi midiańskiej, która dzisiaj jest północno-zachodnim regionem Arabii Saudyjskiej. Gdy Ron Wyatt przeszedł z plaży Nuweiba do Arabii Saudyjskiej, zidentyfikował górę o nazwie Jabal al-Laus jako prawdziwą górę Synaj. Zauważył poczerniały szczyt, jakby został spalony ogniem, dokładnie tak jak opisano w Eksodusie, rozdział 19, werset 18. Góra zaś Synaj cała dymiła dlatego, że Pan zstąpił na nią w ogniu. W tym czasie władze saudyjskie ogrodziły teren, zakazując publicznego dostępu. Ale w ostatnich latach pojawiły się zdjęcia i filmy tego miejsca, pokazujące niezwykłe powiązania z biblijnymi narracjami. Obok Jabal al-Laus znajduje się studnia, którą islamska tradycja licząca ponad 1000 lat identyfikuje jako miejsce, gdzie Mojżesz spotkał córki Jetro. Eksodus, rozdział 2.
W pobliżu znajduje się oaza pełna palm, którą miejscowi nadal nazywają Elim, dokładnie tak jak w Eksodusie 15:27. I przyszli do Elim. Tam było 12 źródeł wody i 70 palm i rozbili tam obóz nad wodą. Niedaleko od podnóża góry znajduje się struktura z surowych kamieni, jak Bóg nakazał dla ołtarzy w Eksodusie 25. Wykopaliska odkryły stosy kości zwierzęcych, być może z ofiar składanych podczas pobytu Izraela na górze. Wokół miejsca ustawione są kamienie, które niektórzy badacze uważają za nagrobne markery. Być może 3000 Izraelitów zabitych, gdy Bóg osądził naród za czczenie złotego cielca, i uczynili synowie Lewiego według słowa Mojżesza, i padło tego dnia z ludu około 3000 ludzi. Eksodus 32, 28. A na skałach wokół znaleziono starożytne przedstawienia byków i cielców, niemych świadków bałwochwalstwa, które tam miało miejsce. Ale być może najbardziej imponującym elementem regionu jest ogromna skała, rozłupana na pół, o wysokości ponad 15 metrów na szczycie wzgórza. U podstawy głębokie kanały są wyryte w kamieniu, świadectwo erozji spowodowanej dużą objętością wody pośrodku suchej pustyni. Czy może to być skała Horeb, uderzona przez Mojżesza, aby wytrysnęła woda dla spragnionych Izraelitów? Egzodus 17:6. Oto stanę przed tobą tam na skale na Horebie i uderzysz w skałę i wyjdzie z niej woda i będzie pił lud. I uczynił tak Mojżesz na oczach starszych Izraela. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ skała Horeb nie była tylko fizycznym cudem, była prorockim symbolem. Pierwszy raz Bóg nakazał Mojżeszowi uderzyć skałę, reprezentując Chrystusa, uderzonego raz za nasze grzechy. Drugi raz Bóg nakazał tylko przemówić do skały. Ale Mojżesz nie posłuchał i uderzył ją ponownie, zniekształcając znaczenie, że ofiara Chrystusa jest jedyna i ostateczna. Tak jak Mojżesz, reprezentujący prawo, nie mógł wprowadzić Izraela do ziemi obiecanej. Prawo nie może doprowadzić nas do zbawienia. Ta rola należy do Jozuego, Jeszui, Jezusa. A jest też sama góra. Jabal al-Laus wznosi się nad otaczającą pustynią z poczerniałym szczytem, jakby został spalony intensywnym ogniem. Geolodzy zauważają, że ślady spalenia znajdują się tylko na powierzchni. Wnętrze skały jest normalne. Egzodus 19, 18 opisuje. Góra zaś Synaj cała dymiła dlatego, że Pan zstąpił na nią w ogniu. Dym unosił się od niej jak dym z pieca i cała góra silnie się trzęsła. U podnóża góry znajduje się naturalna formacja skalna w kształcie ambony z widokiem na rozległą równinę, wystarczająco dużą, aby pomieścić cały izraelski obóz. Prawie można sobie wyobrazić Mojżesza tam, trzymającego tablicę 10 przykazań, podczas gdy naród czekał w nabożeństwie.
Jeśli te miejsca w Arabii Saudyjskiej są rzeczywiście prawdziwymi punktami wędrówki Egzodusu, potwierdzają, że cuda Pisma wydarzyły się w rzeczywistych miejscach, w rzeczywistej historii. Przejście przez morze, nadanie prawa, woda tryskająca ze skały. To nie mity, to czyny Boga zachowane w kamieniu, koralach i pustyni. I nadal do nas mówią. Bóg, który otworzył morze, wciąż otwiera drogę dla swojego ludu. Uderzona skała, Jezus Chrystus, wciąż oferuje żywą wodę wszystkim spragnionym. Żyjemy w epoce, gdy wiara jest atakowana, a Biblia jest uważana za mit, ale kamienie i dno morskie wołają. Te odkrycia to nie tylko relikty przeszłości, to przypomnienia żywego Boga, który wciąż prowadzi swój lud. Dzisiaj trawa usycha, kwiat więdnie, ale słowo naszego Boga trwa na wieki. Izajasz 40:8.